Cześć, tu Kebson. Przy niedzieli miał wlecieć kebab na piedestał, ale stwierdziłem, że chyba z tej recenzji zrezygnuję. Dłuższy czas zastanawiałem się nad tym, czy na kanał nie zacząć wrzucać już tych samych lepszych, z lepszym mięsem, z lepszymi dodatkami, a takie jak w setkach innych lokali już sobie po prostu pominąć. Nie wiem, czy faktycznie wprowadzę takie zmiany na stałe, ale przynajmniej teraz eksperymentalnie przez jakiś czas powrzucam sobie to, co nagrałem podczas wycieczek wcześniejszych, wycieczek w góry i na Śląsk, te rzeczy niekebabowe, a potem to się zobaczy, bo też szkoda, żeby to się przedawniło albo zmarnowało w ogóle, żeby tego nie wrzucać. Dziś jesteśmy w restauracji o nazwie Karczma na Rogu w Czarnym Dunajcu. Albert, ten kolega naprzeciw mnie, który wcina schaboszczaka, polecił mi to miejsce, bo jadł tam już wcześniej, chyba też schabowego i mówił wcześniej, jak i prywatnie po zjedzeniu tego, co widać dzisiaj, po zjedzeniu tego dania, które ma, że git. Natomiast ja schabowego nie chciałem, bo chciałem spróbować coś innego. Na recenzję schaboszczaka przyjdzie czas, możecie pisać, gdzie zjem fajnego w waszych miastach. Może kiedyś a propos jakichś wycieczek, to po prostu sobie wstąpię i coś tam nagram. Dziś, tak jak już mówiłem, wybór padł na udko w sosie śmietanowym za 28 zł, do tego pieczone ziemniaki za dodatkowe 6 zł. Jak widać na ujęciach zamówiłem sobie także piwo Ciupaga za 8 zł. Jest to piwo jasne. Całkiem przyjemny browarek do popicia, dość lekki, ale wiecie no, że ja jeśli chodzi o browary, to mam takie plebejskie podniebienie, jakby to ująć po chłopsku, więc temat browarów zostawiamy dla bardziej doświadczonych koneserów tych oto trunków. Zamówienie złożone, ja dostałem jako ostatni, ale chyba to oczywista sprawa, że takie łódko przygotowuje się do podania dłużej. Pierwsze zdziwienie to to, że miało to być w sosie śmietanowym, a tak na pierwszy rzut oka właśnie bardziej przypominało to mi jakiś taki pieczeniowy, coś myśliwski, czy coś w tym stylu właśnie w smaku, także nijak to nie przechodziło mi sosem śmietanowym, a już może bardziej prędzej tym, które przed chwilą wymieniłem, te dwa sosiki, taki bardziej tutaj wspólny mianownik bym znalazł. Nie wiem, czy to jakieś zmiany w menu, czy też może akurat nie mieli, może sos, który miał być śmietanowy konsystencję, tego nie wiem, także jeśli macie jakieś sposoby na rozwiązanie tej zagadki, to piszcie, bo wiecie, że ja też nie jestem alfą i omegą, jeśli chodzi o całą gastronomię, moja mocna strona to kebaby, ale chcę się rozwijać, także często to powtarzam. Jak robię błędy, to lubię uczyć się na zasadzie właśnie prób i błędów, a często wasze komentarze pomagają mi w podnoszeniu swoich amatorskich kwalifikacji. Szczególnie jeśli chodzi o kuchnie, których jeszcze nie znam, które na przykład recenzuję po raz pierwszy, tak jak dzisiaj sobie to danie. Samo mięso było dobre, wyraziste, dla mnie takie pieprzne trochę. Sama konsystencja mięsiwa krucha, szczególnie przy kości, z zewnątrz trochę twardsze, ale z racji, że przyszło to dość gorące, to z każdą chwilą, gdy zwlekałem, by zrobić dane ujęcie, to podczas kolejnego kęsa czuć, jakby od środka zaparowywało nieco. Mimo wszystko też ten sos, który wydawał mi się, że jest pomylony, robił tutaj robotę, robił różnicę. Tak to myślę, że mogło to być Mogło to by być za suche, a i z racji, że wziąłem te pieczone ziemniaki, a nie gotowane, to sos sprawę podratował. Samo udko, czy duże, czy małe, za te 28 zł to nie mam pojęcia. Teraz w tygodniu jadę do Warszawy, to postaram się odwiedzić jakąś miejscówkę z dobrymi opiniami, by mieć porównanie i pewnie wtedy będę mógł powiedzieć coś więcej. Jeśli już jesteśmy przy temacie ziemniaków, to zdaje mi się to być jakiś kupny produkt. W zasadzie widziałem prawie identyczne ziemniaki z firmy Aviko, także tutaj bez szału, no umówmy się, produkt gotowy, nie ma co się na tym rozwodzić. Też mam wrażenie, jakby pieczone były za krótko, przez to niektóre w środku były po prostu zimne, już zaraz przy podaniu, a na przykład to udko było bardzo gorące. W sumie 34 zł za taki zestaw obiadowy w górach, gdzie byliśmy w sierpniu, to chyba normalna cena, naprawdę bardzo dużo ludzi tam, jakby sezon, bo sezon to jest w zimę w górach, ale i w lato bardzo dużo turystów, tak samo jak nad morzem wybiera się i w góry, dlatego ceny są jakie są. Nie wiem, jak wyglądałoby to dalej w drodze do Zakopanego, ale myślę, że jeszcze drożej. Natomiast sama miejscówka jest bardzo przyjemna, przestronne pomieszczenie, w środku masz wrażenie, jakby siedział naprawdę w takiej karczmie z prawdziwego zdarzenia. <laughs> Muzyczka leci, dużo ludzi, wesoło, bo ludzie też się śmieją, także i my z kolegami posiedzieliśmy, pogadaliśmy, wypiliśmy sobie po piwku, także pod względem czysto towarzyskim super. Natomiast mi danie skiepściły te ziemniaki. Jakbyście chcieli skorzystać z tej rekomendacji, to bierzcie ziemniaki z wody, bo jestem pewien, że odbiór tego zamówienia może być zupełnie inny, dużo lepszy. W komentarzach możecie pisać, co sądzicie o takich recenzjach innych niż typowy fast food, pisać swoje polecenia, a kto wie, może kiedyś was odwiedzę w waszych miejscowościach. Naprawdę staram się już jeździć coraz dalej. Teraz jest ta seria z gór. Trochę będzie z Warszawy, bo mam taki przestój i muszę być na miejscu, ale na pewno w najbliższym czasie wybiorę się gdzieś dalej. Dziś bez oceny, oceny tego rodzaju miejsc pojawią się, gdy będę miał większe rozeznanie, czy warto zjeść sobie to, co ja dzisiaj zamówiłem w tym miejscu, to proszę wywnioskować z moich słów, które padły wcześniej. A ja pozdrawiam moich patronów Rafała Tabakę, Mariana Czerniejewskiego, chłopaków z Nocnej Ligi Holowej oraz nowego patrona Nurisa. Cześć!